W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Pustelników, módl się za nami. Święty Sabo, przez rodziców ofiarowany Bogu, módl się za nami. Święty Sabo, pustelniku pragnący rozmowy z Bogiem, módl się za nami. Święty Sabo, skupiony na słowie Pana, módl się za nami. Święty Sabo, mistrzu milczenia i kontemplacji, módl się za nami. Święty Sabo, oddalony od świata, by służyć jego zbawieniu, módl się za nami. Święty Sabo, nauczycielu innych pustelników, módl się za nami. Święty Sabo, wierny naśladowco Chrystusa Pana, módl się za nami. Święty Sabo, przykładnie strzegący ubóstwa, módl się za nami. Święty Sabo, mężu o czystym sercu, módl się za nami. Święty Sabo, w obronie sprawiedliwości odważnie stający, módl się za nami. Święty Sabo, wzorze pokory i uniżenia przed Bogiem, módl się za nami. Święty Sabo, pragnący Królestwa Bożego na ziemi, módl się za nami. Święty Sabo, nieustannie trwający na modlitwie, módl się za nami. Święty Sabo, napełniony mądrością Bożą, módl się za nami. Święty Sabo, posłuszny natchnieniom Ducha Świętego, módl się za nami. Święty Sabo, w chwale nieba wielbiący Boga, módl się za nami. Święty Sabo, wspomożycielu tych, którzy się do Ciebie uciekają, módl się za nami. Abyśmy Chrystusa i Jego Matkę całym sercem miłowali, uproś nam, święty Sabo.
Abyśmy z radością odnajdywali Chrystusa w Jego Słowie, uproś nam, święty Sabo. Abyśmy w szkole Ewangelii kształtowali nasze serca, uproś nam, święty Sabo. Abyśmy uciekali od grzechu i pokus światowych, uproś nam, święty Sabo. Abyśmy żyli w wolności dzieci Bożych, uproś nam, święty Sabo. Abyśmy byli zawsze posłuszni woli Bożej, uproś nam, święty Sabo. Abyśmy troszczyli się o swoje i bliźnich zbawienie, uproś nam, święty Sabo. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Sabo, pustelniku, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty wyprowadziłeś swój lud na pustynię, by w ciszy i osamotnieniu mówić do jego serca, wspominając chwalebnego Sabę, pustelnika, który odszedł od świata, by być bliżej Ciebie, pokornie prosimy, udziel nam ducha pobożności i skupienia na modlitwę. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.